Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do kolejnej recenzji projektora. Tym razem jest to projektor z najbardziej poszukiwanej kategorii cenowej, czyli do 1000 zł. I jest to projektor polskiej marki Zenwire, model E510H, czyli nowość tak naprawdę na rynku. Projektor kosztuje 999 zł w obecnej promocji, czyli mieści się w tym przedziale do 1000 zł. No i jest to projektor, który został świetnie wyposażony. Przede wszystkim w tej cenie mamy na pokładzie już Androida TV w wersji 11 i to Androida w pełni certyfikowanego z dostępem do serwisów VOD takich jak Netflix, HBO Go, Disney Plus i tak dalej. Oczywiście projektor o rozdzielczości Full HD ze wsparciem dla 4K, 500 ANSI lumenów, jeżeli chodzi o jasność lampy tego projektora. Kontrast 1000 do 1, jeżeli chodzi o kontrast statyczny, natomiast kontrast dynamiczny 12 000 do 1. Na pokładzie Wi-Fi już szóstej generacji, Wi-Fi dwuzakresowe w paśmie 2,4 i 5 GHz. Możemy za pomocą tego projektora wyświetlać obraz aż do 200 cali. No i co ważne, mamy tutaj zamkniętą optykę, która jest charakterystyczna dla droższych projektorów. Oczywiście ta zamknięta optyka zabezpiecza projektor przed dostawaniem się do optyki kurzu, wilgoci i tak dalej, dzięki czemu ten projektor jest praktycznie bezobsługowy. Projektor posiada automatyczną regulację ostrości, również automatyczna korekcja w pionie i poziomie. Na pokładzie jest też oczywiście głośnik, tym razem 5-watowy. No i tutaj mamy też możliwość projekcji bocznej za pomocą tego projektora, czyli nie musimy go ustawiać centralnie na wprost ekranu. Tak więc jak widzicie, przynajmniej na papierze mamy tutaj bardzo ciekawy projektor w cenie do 1000 zł. Natomiast jak ten projektor sprawdza się w praktyce? O tym przekonacie się oglądając dzisiejszą recenzję. Jak widzicie, w zestawie oczywiście sam projektor, jest też pilot Bluetooth do obsługi tego projektora. Jak może zauważyliście, pilot z przyciskami funkcyjnymi do obsługi aplikacji VOD takich jak YouTube, Netflix, Prime Video, Disney+. Oczywiście pilot ma też wbudowany mikrofon, ma obsługę asystenta Google, czyli możecie sterować projektorem za pomocą głosu, możecie wyszukiwać sobie materiały głosowo. Następnie przewód zasilający do projektora, klasyczna ósemka, czyli jak się domyślacie, projektor ma wbudowany zasilacz, nie ma tutaj zasilacza zewnętrznego. W zestawie jest też przewód HDMI do podłączenia urządzeń zewnętrznych, no i instrukcja obsługi oczywiście w języku polskim i języku angielskim. Teraz jeżeli chodzi o budowę i wykonanie samego projektora, jak już pewno zauważyliście, konstrukcja w czarnym kolorze, od góry matowe tworzywo, na froncie fortepianowa czerń, na froncie oczywiście obiektyw projektora. Obok mamy aparat do Tutaj automatycznej regulacji ostrości, do automatycznej korekcji w pionie w poziomie. Od góry jedyny przycisk, w jaki ten projektor został wyposażony, czyli przycisk Power. Wszystkie funkcje oczywiście obsługujemy za pomocą pilota zdalnego sterowania. Z boku mamy głośnik, oczywiście otwory wentylacyjne, również tutaj z tyłu też otwory wentylacyjne, wejście zasilania. No i złącza, jak widzicie złącze HDMI, dwa złącza USB, wyjście słuchawkowe, wyjście AV oraz odbiornik pilota. Od spodu, co ważne, zauważcie, mamy tutaj oczywiście śrubę do statywu, czyli możecie ten projektor zamontować na statywie, możecie go zamontować do sufitu. Jest też, jak widzicie, specjalna podpórka, dzięki której możecie ustawić wysokość projektora, jeżeli będzie stał gdzieś na biurku. No i to by konstrukcyjnie było tyle. Projektor pracuje pod kontrolą systemu Android TV, czyli systemu przystosowanego do obsługi aplikacji VOD, do obsługi pilotem zdalnego sterowania. I co ważne, jest to Android TV wersji 11 z poprawkami z 5 sierpnia 2024. Do tego, jak widzicie, mamy certyfikację dla Netflixa, to jest bardzo istotne. Na pokładzie oczywiście asystent Google oraz, jak widać, Chromecast. No i teraz przejdźmy do AIDA 64, zobaczmy dokładną specyfikację techniczną tego projektora. Jak widzicie, procesor AMLogic, 1 GB pamięci RAM, tutaj mogło być nieco lepiej. Do dyspozycji mamy ponad 4 GB pamięci wewnętrznej. Procesor wyposażony w 4 rdzenie Cortex A35, taktowany zegarem 1,8 GHz. Mamy do dyspozycji grafikę Mali G31. No i jak widzicie, jest to Android 11, tu mamy potwierdzenie tej informacji. Teraz przejdźmy do aplikacji DRM Info i jak widzicie, to co najważniejsze, poziom zabezpieczeń Widevine L1, czyli możemy wyświetlać materiały w wysokich rozdzielczościach z aplikacji VOD. Projektor oczywiście posiada pełny dostęp do sklepu Google Play, gdzie znajdziecie wszystkie najbardziej popularne aplikacje VOD, aplikacje muzyczne, aplikacje społecznościowe. Tak więc wydaje mi się, że tutaj niczego nie powinno Wam zabraknąć. Oczywiście te wszystkie aplikacje są przystosowane do obsługi pilotem zdalnego sterowania, czyli zapewniają bardzo prostą obsługę. Teraz jeżeli chodzi o aplikację VOD, no to jak widzicie, bez problemu uruchomicie sobie Netflixa, będzie on działał w wysokich rozdzielczościach. Podobnie Prime Video, tutaj również aplikacja nam się uruchamia bez problemu, materiały odtwarzają się w wysokich rozdzielczościach. Przechodzimy dalej, aplikacja Disney+, jak widać tutaj też aplikacja bez problemu działa, uruchamia się, możemy odtwarzać sobie na niej materiały wideo. Działa aplikacja Max, oczywiście tutaj również wymaga posiadania konta. Aplikacja Player, o którą też bardzo często pytacie, jak widzicie bez problemu też taką aplikację zainstalujecie. No i oczywiście aplikacja YouTube, tutaj będziecie mogli za chwileczkę sobie zobaczyć, jak wygląda kwestia jakości odtwarzanych materiałów na tym projektorze. Zanim do tego przejdziemy, tutaj zacznijmy od wyszukiwania głosowego. Smart-Test.
Jasne, oto wideo, które udało mi się znaleźć.
Jak widzicie, wyszukiwanie głosowe działa bez problemu, materiały nam się wyszukują. I teraz przejdziemy do tego, co najważniejsze, czyli do jakości wyświetlanego obrazu. Maksymalna rozdzielczość, jak wiecie, 1080p. Zobaczcie, całkiem niezła ostrość, zarówno na środku, jak też na bokach ekranu. To jest na pewno na plus. Oczywiście kolory mogły być nieco bardziej żywe, ale być może nam się to uda nieco jeszcze podregulować. Jeżeli chodzi o jasność maksymalną, to przy tej przekątnej ekranu jak najbardziej te 500 ANSI lumenów jest wystarczające, szczególnie w zaciemnionym pomieszczeniu. Natomiast oczywiście im większa będzie przekątna, tym tutaj tej jasności może nam nieco brakować. Często pytacie, jak wyglądają napisy wyświetlane na filmach i tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda w przypadku projektora Zenwire E510H. Napisy są moim zdaniem bardzo wyraźne, nie ma tutaj takiej dodatkowej poświaty, więc czytanie tych napisów będzie bardzo wygodne, bardzo komfortowe. Projektor pozwala nam na regulację temperatury kolorów. To jest bardzo przydatna funkcja, kiedy chcecie sobie dopasować jakość obrazu do Waszych preferencji. Kilka trybów domyślnych, fajnie, ciepłe, standardowe ustawienia. Jak widzicie, ten obraz się nam nieco zmienia. Natomiast mamy też tryb użytkownika, w którym możemy sobie już sami dokładnie wyregulować każdą z barw, czyli czerwoną, zieloną, niebieską. No i teraz zobaczcie na przykładzie, jak taka regulacja wygląda. Tutaj na przykład dodajemy, czy też ujmujemy barwy czerwonej. Możemy to samo zrobić z barwą zieloną, czy też barwą niebieską, dzięki czemu możemy sobie tą jakość wyświetlonego obrazu dopasować do naszych preferencji. Oprócz regulacji barw możemy też zmieniać tryb wyświetlonego obrazu. I jak widzicie, może być standardowy, może być żywy, miękki oraz również mamy tryb użytkownika, w którym, zobaczcie, regulujemy ręcznie jasność, kontrast, nasycenie, ostrość, więc tutaj również mamy bardzo szerokie możliwości, jeżeli chodzi o regulację jakości tego obrazu. Możemy regulować nie tylko obraz, ale również dźwięk. I tutaj też kilka trybów standardowych, jak widzicie, do wyboru. I jest też tryb użytkownika, który również pozwoli Wam ręcznie dopasować tą jakość dźwięku do Waszych preferencji. Przejdźmy teraz do ustawień do automatycznej korekty. Jak wiecie, projektor wyposażony jest w automatyczną regulację ostrości i automatyczną korekcję w pionie i poziomie. Możemy oczywiście tę funkcję włączyć z tego menu bocznego, ale też pamiętajcie, że każde poruszenie, przestawienie projektora powoduje, że ta korekta nam się uruchamia automatycznie i dopasowuje najlepszą ostrość i też idealne kąty wyświetlonego obrazu, dzięki czemu otrzymujemy obraz ostry I bardzo dobrze ustawiony, jak widzicie, mamy idealny prostokąt. Tak więc jest to funkcja, bez której obecnie nie wyobrażam sobie dobrego projektora. Oczywiście, gdyby jednak te ustawienia nie spełniły Waszych oczekiwań, to macie też ręczną korektę zarówno zoomu, jak też właśnie poszczególnych kątów trapezu, więc możecie to wszystko sobie również ręcznie sami wyregulować. Tyle odnośnie ustawień. Wracając jeszcze do wyświetlania obrazu, to warto wspomnieć, że projektor obsługuje kodek AV1, co jest obecnie bardzo istotne, ponieważ coraz więcej filmów przechodzi właśnie na kodowanie tym kodekiem. I jeszcze zobaczcie sobie, jak wygląda obraz w pomieszczeniu zupełnie zaciemnionym, a jak wygląda w przypadku zapalenia światła w tym pomieszczeniu. Jak widzicie, te 500 ANSI lumenów pozwala na oglądanie materiału wideo, natomiast ta jakość oczywiście już jest zdecydowanie słabsza i w przypadku projektorów 500 ANSI lumenów ja oczywiście zalecam oglądanie w pomieszczeniach zaciemnionych. No i na koniec jeszcze potwierdzenie, że mamy tutaj pełną obsługę Chromecasta. Możemy sobie przesyłać materiały z telefonu na duży ekran. Możemy nimi sterować, zatrzymywać, wznawiać odtwarzanie, zmieniać utwory. Ok, i to by na dzisiaj było tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję projektora Zenwire E510H. Jak się okazuje, w cenie do 1000 zł jesteśmy w stanie kupić bardzo ciekawy projektor z pełni certyfikowanym systemem Android TV, z pełną certyfikacją dla Netflixa, dla aplikacji VOD. Projektor, który w tej cenie posiada już zamkniętą optykę, posiada automatyczną regulację ostrości, automatyczną korekcję w pionie, w poziomie, ma też pilota Bluetooth. Tak więc no, wydaje mi się, że bardzo ciekawy projektor. Natomiast jeżeli miałbym tutaj szukać jakichś słabszych stron, jeżeli chodzi o właśnie ten model, no to trzeba by zwrócić uwagę na pamięć RAM. Mamy tutaj tylko 1 GB pamięci RAM, przydałoby się nieco więcej. Nieco więcej przydałoby się też pamięci wewnętrznej. No i jak zawsze, im większa jasność, tym lepiej, więc tutaj też ta jasność mogła być jeszcze nieco wyższa. Natomiast patrząc realnie, w cenie do 1000 zł ciężko byłoby nam znaleźć jakiś projektor z certyfikowanym Androidem, który miałby więcej pamięci RAM, miałby wyższą jasność i więcej pamięci wewnętrznej. Tak więc tutaj wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy Zenwire E510H jest bardzo ciekawym projektorem w tym segmencie cenowym i myślę, że można go śmiało polecić, tym bardziej, że nie jest to projektor sprowadzany z Chin. Mamy tutaj pełną gwarancję, mamy serwis tego projektora, mamy polski sklep, więc są to kolejne atuty przemawiające właśnie za zakupem tego modelu.
Link do projektora znajdziecie bezpośrednio pod filmem. Jeżeli będę miał jakieś kupony rabatowe jeszcze dla Was, to również tam pod filmem będziecie mogli je znaleźć. Ja ze swojej strony, jak zwykle, proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału. Piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie na temat tego projektora. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to również zamieśćcie je w komentarzach. Ja ze swojej strony dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!